Drogi kolego, kraje na literę R.
R.
Tak.
A ile chcesz?
Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc możesz wymienić pięć, ale fajnie jakbyś wymienił wszystkie, bo nie są trudne.
A chcesz? Rumunia, Rosja, Rwanda, R P A.
Tak. Tak. Tak.
Och Boże, u was będą więcej na jakieś skróty.
<clears throat>
Dobra, Afryka. Boże, i będzie, na pewno będzie jeszcze jakaś Republika Środkowa Afrykańska, chyba to się nazywa po polsku.
Tak.
Szajs.
Zostały ci dwie.
Myślę, czy jest jeszcze jakaś republika. Daj podpowiedzi na te ostatnie dwa, bo nie.
No, obie to są republiki.
No, to dlatego nie znajduję ich, kuźwa.
No, ale ogólnie jedna to ja bym to anulował, bo teraz...
A czekaj, Wybrzeże... Nie, nie, Wybrzeże Kości Słoniowej nie jest tam republiką, nie.
No nie. Ale jedna to się nazywa Republika Konga, ale ja to znam pod nazwą Demokratyczna Republika Konga. Więc to jest w teorii na D, więc tego bym nie liczył, więc została ci jedna.
Um, no.
Ale to jest znaczem.
<laughs> No, wiem, że ich znam, ale wiesz, po, po angielsku ani po, po niemiecku nie gada się republika. I dlatego ciężko mi to znaleźć.
Ej, nie wiem, czy ty tam nie byłeś nawet.
Co? W Afryce byłem tylko w tym. Eee, myślałem o tym, ale to są Wyspy Zielonego Przylądka.
No to się nazywa Republika Zielonego Przylądka.
A, po polsku, kuźwa, jakiś szajs.
No. <laughs> No.
No to się ogólnie nazywa, to jest w ogóle hit, bo to, to, no, u nas to się nazywa tak jak u nich to jest Cap Verde.
U was coś inaczej nazywa zupełnie.
U nich to się nazywa Cabo Verde, a u nas Cap Verde po prostu, a, a Republika Zielonego Przylądka, fajnie.
No Cabo Verde. Cabo Verde. Cabo Verde, no. No. Tak, no.
Nie wiedziałem, że po polsku to się tak nazywa. <laughs> Napiszcie w komentarzach, ile wy byście zgadli.